W pierwszym liście do Koryntian w 12 rozdziale apostoł Paweł porównuje Kościół do ciała. I mówi na przykład w 12 wersecie: albowiem jak ciało jest jedno, a członków ma wiele, ale wszystkie członki ciała, chociaż jest ich wiele, tworzą jedno ciało, tak i Chrystus. Paweł później opisuje i mówi nam, że Kościół jest jak ciało, które składa się z poszczególnych elementów, z poszczególnych członków. Palce, ręce, nogi, oko i tak dalej, i tak dalej. I każdy z tych elementów, każdy z tych członków tego ciała jest niezmiernie ważny do tego, aby to ciało funkcjonowało we właściwy sposób. Bo jeżeli ciało będzie pozbawione jednej ręki, jednej nogi, jednego oka, no to już to funkcjonowanie tego ciała będzie utrudnione. Dlatego Paweł nam mówi, że my jako Kościół, wierzący ludzie, jesteśmy jak ciało Chrystusa, gdzie On jest głową, a my jesteśmy Jego ciałem. I tą prawdę chciałbym zilustrować na przykładzie gitary. Bo gitara jest bardzo ciekawym takim <laughs> instrumentem. Bo jak wiemy, gitara składa się z kilku elementów. Jednym z nich jest główka gitary, ta głowa, do której są przymocowane struny. Później mamy gryf, ale później mamy ten korpus gitary. Po angielsku to się nazywa body, czyli ciało. Czyli możemy sobie wyobrazić, że tutaj mamy to ciało, a tutaj mamy głowę. I tak jak w liście do Koryntian Paweł mówi, że Kościół jest ciałem Chrystusa. Wyobraźmy sobie, że my jesteśmy takimi strunami, które są przymocowane do tej głowy i są tutaj przymocowane. I powiem wam, żeby gitara grała, żeby spełniała swoją funkcję, to nie wystarczy, że struna będzie przymocowana tylko tutaj do głowy. Niestety dzisiaj wielu wierzących żyje w taki sposób, mówiąc sobie, ja nie potrzebuję społeczności, ja nie potrzebuję żadnego kościoła, wystarczy, że jestem ja i Bóg. I to nam wystarczy, bo ja modlę się, czytam Biblię, spędzam czas z Bogiem i to mi w zupełności wystarczy. Ale chcę ci powiedzieć, żeby chociażby tak jak Paweł opisał w liście do Koryntian w 12 rozdziale, o tym, jak ważne są poszczególne członki ciała Chrystusa, tego ciała, którym my jesteśmy. Tak samo gitara, żeby ona mogła zagrać, to nie tylko struna może być podczepiona pod głowę, ale także do korpusu, do tego ciała. I dopiero wtedy, gdy jest przymocowana ta struna, którą powiedzmy my jesteśmy, dopiero wtedy Ta gitara może pięknie zagrać. Potrzebujemy, moi drodzy, potrzebujemy Boga, oczywiście. Musimy być do Niego podłączeni, ale także potrzebujemy Kościoła, potrzebujemy społeczności, potrzebujemy miejsca, w którym będziemy z drugiej strony też z jednej strony przymocowani, utwierdzeni w Bogu, ale z drugiej strony jakby utwierdzeni w tym ciele, zakorzenieni w tym ciele, gdzie możemy nawzajem sobie usługiwać, gdzie możemy jedni drugim służyć, jedni drugich brzemiona nosić, modlić siebie o siebie nawzajem. Potrzebujemy tej społeczności. Bóg dał nam ciało Chrystusa. Bóg dał nam Kościół, którego On jest głową, ale my, podłączeni, będąc częścią tego, możemy wydać piękny dźwięk i grać na Jego chwałę. Przyjacielu, zachęcam cię do tego. Jeżeli nie masz społeczności, znajdź taką, gdzie będziesz mógł wzrastać, gdzie będziesz mógł być zakorzeniony, aby móc pięknie zagrać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.